A mogę mu strzelić w pysk? O, <laughs> się poplułem, ja pierdzielę, skąd mi się tyle
Anthony, where are you, goddammit?
wydzieliny wzięło w ustach.
Anthony, I'm getting really pissed off.
Aha. Teraz będzie chlyw.
Anthony, I swear if you don't answer me.
Dziewczynka ich wszystkich zapierdzieli.
You could be right about my family.
No, wiedziałem, że z tym gazem też będą jaja.
I think so too.
Tanya, what's going on?
Ho, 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 ho.
That little brat locked me out. It's fucking freezing.
To nie ba... Aha, no bachor. Ciup!
I'll let you back in. Go easy on Megan. Hold on.
Co obstawiacie? Wszyscy zdechną? Czy tylko stary? Matka? Nie wiadomo. Ja uważam, że ojciec na pewno zdechnie.
Shit! Megan!
Matka chyba nie, no bo w sumie ona nic nie powiedziała złego chyba, jeśli dobrze pamiętam.
You in there?
Dobra, dosyć tego, dosyć
The kitchen's on fire!
Are you fucking serious?
tych obstawiań. Ja się kręcę. Fajny syf.
Megan?
O, stary się dławi. Ten też.
Mom?
Mama już w ogóle się kopci cała. Ja się kręcę.
Where the hell is everybody?
Fajny burdel.
Anthony, help!
<laughs> Ja nie mogę. Kiedy stary wyjdzie z kibla. <laughs> Nie, nie mogę.
Anthony! Hey! Up here!
<laughs> Nie mogę, nie dam rady.
What the fuck are you doing up there?
I got trapped in the attic.
Get to the balcony!
Ja pierdzie.
Anthony, help!
No kurde, zeskocz, przecież to nie jest aż tak wysoko chyba. <laughs> Ta muzyczka. Tym, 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 tym. Stary już to jest przepad. To już jest na straconej pozycji, nawet go nie ratuj. 10 browarów robi swoje. Idzie, cicho.
I can't breathe!
Ciacie. Aha. Matka spadnie na ojca. Dup! Przynajmniej nie umarł trzeźwy. Jeśli jest to jakiekolwiek pocieszenie. Za to matka odejdzie trzeźwa. Nie, Megan ją uratuje chyba, co? O, już za późno. Oj, ostatnie tchnienie. Łabędzi śpiew. Auf Wiedersehen. Stara is dead. Teraz. Koniec.
I co? Mam... O, pomóż! Pomóż Tani, pomóż Megan. No Tani przecież! Megan rozwaliła wszystkich. O, ja cię kręcę. Trochę mam wyrzuty sumienia jednak. Bo ona była opętana, tak nie pomyślałem pod tym kątem.
Anthony!
Jasny gwint. Trochę mi przykro.
What should I do?
Co mam zrobić? Zeskocz, kurde, no przecież... Zjedź po rurze, użyj okna. Dlaczego ja mam jej to mówić? Niech ona sama podejmie decyzję. Zjedź po rurze.
Get to the drain pipe and climb down!
Znając życie spadnie i se skręci łeb. I co? I co? I? I jak doradziłem? Dobrze? Nie mogę się doczekać. No nie. No co za kurwa pokraka. Ja pierdzielę. Przepraszam, ale nie mogę. Ja wiedziałem, że ja źle doradzę. Po co ona mnie pytała? No i teraz nie żyje Megan i nie żyje Tania. Nie żyje stary, nie żyje stara. I w ogóle jest do dupy. Ja pierdzielę. Ale syf. No i ten jeszcze zdechnie zaraz do kompletu. No wiedziałem. Ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Nie, ja nie dam rady. <laughs> A ciekawe, co by było, jakbym pomógł Megan. Jeszcze jakiś kurczę informatyk przyszedł. I wszystko przez te zapałki.
Mom, stop!
Nie no, bez jaj! Czyli wszyscy zdechli. <laughs> Ja pierdzielę. Nie no, to jest niemożliwe po prostu. Ojeju, ile zabawy, ile radości i zabawy.